Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Dzisiaj mamy piątek czwartego tygodnia Wielkiego Postu. Czytanie z Księgi Mądrości. Mylnie rozumując, bezbożni mówili sobie: zróbmy zasadzkę na sprawiedliwego, bo nam niewygodny. Sprzeciwia się naszemu działaniu, zarzuca nam przekraczanie prawa, wypomina nam przekraczanie naszych zasad karności. Głosi, że zna Boga, zwie siebie dzieckiem pańskim. Jest potępieniem naszych zamysłów. Sam widok jego jest dla nas przykry, bo życie jego niepodobne do innych i drogi jego odmienne. Uznał nas za coś fałszywego i stroni od dróg naszych jak od nieczystości. Kres sprawiedliwych ogłasza za szczęśliwy i chełpi się Bogiem jak Ojcem. Zobaczmy, czy prawdziwe są Jego słowa. Wybadajmy, co będzie przy Jego zgonie. Bo jeśli sprawiedliwy jest Synem Bożym, Bóg ujmie się za nim i wyrwie go z rąk przeciwników. Dotknijmy go obelgą i katuszą, by poznać jego łagodność i doświadczyć jego cierpliwości. Zasądźmy go na śmierć haniebną, bo jak mówił, będzie ocalony. Tak pomyśleli i pobłądzili, bo własna złość ich zaślepiła. Nie pojęli tajemnic Bożych, nie spodziewali się nagrody za prawość i nie docenili odpłaty dla dusz czystych. Zasadzka na sprawiedliwego. Dlaczego? Bo nam niewygodny. Bo po prostu jest wyrzutem sumienia, bo nie idzie za tym, co jest nieprawe, bo odważa się żyć inaczej. I ich to denerwuje. Tych nieprawych denerwuje prawość. Księga Mądrości oczywiście należy w Piśmie Świętym do ksiąg mądrościowych, czyli uczy nas prawdy o życiu. A prawda o życiu jest taka, że życie prawe jednych będzie doprowadzało do białej gorączki innych. I czasami jedyną winą człowieka jest to, że żyje w sposób prawy.
Oczywiście winą braną w cudzysłowie, bo jeżeli spotyka się człowiek, który żyje w sposób Boży z tymi, którzy żyją bezbożnie, to jednocześnie ludzie żyjący bezbożnie będą odczuwali duży dyskomfort w relacji z człowiekiem, który żyje po Bożemu i mu tego nie wybaczą. I będą właśnie za to prześladować. I o tym też nam mówi Jezus w Ewangeliach. Mówi, żaden prorok nie jest mile widziany w swojej ojczyźnie. Wypomina też na przykład faryzeuszom, że go nie przyjmują, dlatego że objawia im prawdę, nie podpisuje się pod różnego rodzaju ich błędami. Tego samego doświadczali wszyscy ludzie święci. Zresztą nawet w błogosławieństwach jest mowa o tym, kiedy Jezus mówi, że błogosławieni są ci, którzy cierpią prześladowanie dla sprawiedliwości. Sprawiedliwość też możemy czytać jako świętość, czyli jako dla dobrego, świętego i prawego życia. I teraz jaka tutaj jest trudność? No, trudność jest taka, że czasami mamy niewłaściwe oczekiwania, bo czasem tak trochę, nazwijmy to po dziecinnemu, myślimy, że skoro czynię dobrze, staram się być dobry dla wszystkich, to inni też powinni być dobrzy dla mnie. No tak świat nie funkcjonuje. A po drugie, czasami też nam się wydaje, że wystarczy być dobrym i to już zmieni cały świat i całe otoczenie. Oczywiście na niektórych to wpłynie i mamy być dobrzy, ale nie wolno nam pragnienia bycia dobrym łączyć z takim poczuciem, że teraz będzie mi się we wszystkim powodziło. No bo gdyby tak miało być, to znaczy, że Pan Jezus był niedobry, bo jemu się nie powiodło. Nie? Później mamy psalm <clears throat> Pan zawsze bliski dla skruszonych w sercu. I ten psalm jest odpowiedzią na ten ból taki swoisty i dylemat zawarty właśnie w tym tekście z Księgi Mądrości, który czytaliśmy. Bo jest tu mowa również o tym, że Pan zwraca swe oblicze przeciw czyniącym zło, że Pan słyszy tych prawych wołających o pomoc i że to, że dobrego człowieka za dobro, które czyni, może spotkać prześladowanie, to nie znaczy, że Bóg go opuścił albo on źle wybrał. Ale taka jest po prostu droga do zbawienia. Dlaczego taka, nie wiemy. Taka jest Boża tajemnica. I trzeba po prostu w tę tajemnicę wejść i ją przyjąć.
I dalej w Ewangelii też Jezus mówi, <clears throat> że Jego posłał Ojciec, który jest prawdomówny i że Jezus mówi zawsze prawdę. Że Jezus mówi zawsze prawdę. Ale jest tajemnicą, bo Boga nikt nigdy nie widział. I teraz w jaki sposób są powiązane te teksty? Otóż dokładnie w taki sposób, że jeżeli ktoś chce żyć w sposób Boży, spełniając Boże przykazania w sposób prawy i dobry, to to jego serce skruszone Bożą łaską będzie otwierało się na Bożą tajemnicę. A jeśli człowiek żyje inaczej, to wtedy zamyka się na Boga i zaczyna Boga oskarżać. I coraz mniej rozumie, ale jednocześnie czasami paradoksalnie będzie mu się wydawało, że ma coraz więcej do powiedzenia na temat Boga. Natomiast człowiek, który wchodzi w głębię relacji z Bogiem, będzie coraz mniej o Bogu mówił, a coraz bardziej nim żył. I Bóg obecny w tym człowieku będzie jakby prześwietlał jego życie i jego czyny, tak jak prześwietlał życie i czyny Maryi. Maryja cała promieniuje Bogiem. Możemy tak paradoksalnie powiedzieć, że w Maryi nie ma Maryi. W Maryi jest Jezus. I to powinno być nasze pragnienie, tak żyć, aby był w nas Jezus. A może nam w tym dopomóc Maryja. Maryjo, prowadź nas do Jezusa. Amen.